Kolejna wycieczka. Jedziemy sobie do Pragi. Zatankujemy. Właśnie stoimy teraz na C P N-iku. Jesteśmy już w Czechach. Jak widać, autka jadą, autostradka fajna. Jeszcze kawałek zostało do dojazdu. Na burgerka, no i w drogę. No to witamy w Pradze, właśnie żeśmy dotarli. Idziemy się zameldować do hotelu. Wózek zaraz odstawiamy na parking, a tutaj będziemy mieszkać. Piękne słoneczko, cieplutko, dosyć wysoko. Zobaczymy, które piętro dostaniemy. Hotel wygląda nawet nieźle. Już widać zarysy Pragi stąd. Bardzo fajny widok podobno jest z hotelu, tak żeśmy czytali. No wszystko się okaże, jak się zameldujemy. No to będziemy walczyć dalej. Pozdrawiam, zapraszam do oglądania i do subskrypcji kanału.
A teraz najfajniejsze, jesteśmy na dwudziestym piętrze i widoczek jaki mamy. Cała Praga na, na patelni.